Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Radomiu realizuje projekt Radom Siła w Precyzji – Dom bez przemocy. W ramach projektu odbędą się warsztaty oraz konferencja Biała Wstążka. Mieszkańców Radomia zapraszamy do punktu informacyjno-konsultacyjnego, który mieści się w siedzibie M O P S przy ulicy Limanowskiego sto trzydzieści cztery. Specjaliści dyżurują we wtorki i piątki w godzinach od trzynastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści w pokoju trzysta jeden.
Jubiler Skorpion. Największy wybór najwyższej jakości złotej biżuterii z brylantami oraz obrączek ślubnych w cenie już od sześciuset siedemdziesięciu złotych za parę. Wybierz piękno obrączek ślubnych oraz biżuterii z brylantami w salonie Jubiler Skorpion, Radom, Galeria Słoneczna.
Nowy program lojalnościowy E-Leclerc. Proste rozwiązania są najlepsze. Zbieraj pieniądze, a nie złudne punkty. Na przykład kupując kilogram pomarańczy za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć na Twoją kartę wraca trzydzieści groszy. Lub parówki jedyneczki za cztery dwadzieścia dziewięć oddajemy Ci na kartę czterdzieści groszy. Szczegóły akcji na w w w kropka e leclerc kropka com kropka p l i w sklepie.
Najlepszy sylwester w mieście w Leśnym Dworze. Za jedyne dwieście trzydzieści złotych. Zarezerwuj już dziś. w w w kropka leśny dwór kropka e u. I życie smakuje bardziej.
trzydziestego listopada, niedziela, Agnieszka Mąkosa, witam Państwa i zapraszam na przegląd wydarzeń. Poniedziałek. Szpital Miejski kupi nowy aparat U S G z opcją doplerowską. Lecznica otrzymała dofinansowanie z programu ministerialnego. To dobra wiadomość dla pacjentów, przede wszystkim z oddziału chirurgii naczyniowej. Aparat U S G z funkcją doplerowską wykorzystywany jest na oddziale chirurgii naczyniowej bardzo często.
Aparat jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Ten aparat ma już sześć lat. Wkrótce na oddziale pojawi się nowy, podobnej klasy, ale lepszej generacji. Z nowego U S G z funkcją doplerowską będą korzystali oczywiście pacjenci oddziału chirurgii naczyniowej, ale też i pacjenci z zewnątrz, którzy przyjdą tu ze skierowaniem.
To jest aparat, który pozwala nam uwidocznić naczynia, które leżą w głębi, do których nie mamy dostępu, które żeby uwidocznić, musielibyśmy zastosować technikę inwazyjną, na przykład arteriografię, ale możemy do badań nieco mniej dokładnych używać właśnie ultrasonografu.
Zakup nowego ultrasonografu dla Radomskiego Szpitala Specjalistycznego dofinansuje Ministerstwo Zdrowia w ramach Narodowego Programu Wyrównywania Dostępności do Profilaktyki Leczenia Chorób Układu Sercowo-Naczyniowego Na lata dwa tysiące trzynasty dwa tysiące szesnasty Polkart. Lecznica z Radomia znalazła się w gronie dziesięciu szpitali w kraju, w którym przyznano dofinansowania.
Otrzymaliśmy kwotę dofinansowania w wysokości stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, która będzie rozliczana po przetargu.
Szpital ogłosił przetarg na zakup nowego U S G. Nowy aparat trafi na szpitalny oddział prawdopodobnie w połowie grudnia. Ten stary sprzęt jest wciąż w dobrym stanie, mówią lekarze, dlatego nadal będzie wykorzystywany, ale w innej jednostce. Jest jeszcze kilka miejsc, w którym ultrasonograf bardzo się przyda, dodają medycy. Wtorek. Walące się rudery przy ulicy Szewskiej już rozebrane. Teraz trwają tam prace archeologiczne. Za pół roku rozpocznie się w tym miejscu budowa nowego obiektu mieszkalno-usługowego. Jednocześnie wyremontowana zostanie kamienica Rwańska siedemnaście. Inwestycje prowadzi spółka Rewitalizacja.
Przy ulicy Szewskiej dwadzieścia zniknęły zrujnowane oficyny. Teraz ten teren opanowali archeolodzy. Muszą go przebadać, zanim zacznie się tu nowa budowa.
Głównie chodzi o zabudowę drewnianą, która tutaj w namieście Kazimierzowskim była, ale w jakim stopniu będzie zachowana, no to jeszcze czas pokaże.
Od wyniku wykopalisk zależy kształt przyszłej zabudowy, bo jeśli archeolodzy trafią na interesujące pozostałości, na przykład średniowiecznych budowli, będą chcieli je pokazać, a więc uwzględnić w projekcie. Teren może kryć wiele niespodzianek, choć na razie to, na co trafiono, nie budzi większych emocji.
Te fragmenty skorup, naczyń, czy fragmentów skóry, które, czy kości, tak, które do tej pory są znalezione, to właśnie już tak wskazują, że już jesteśmy na tym poziomie średniowiecznym, użytkowym.
Inwestycję prowadzi Miejska Spółka Rewitalizacja, która zajmuje się odnawianiem miasta Kazimierzowskiego. Za dwa lata w tym miejscu ma powstać nowa zabudowa. Gruntowny remont czeka też ten obiekt, trzykondygnacyjną kamienicę Rwańska siedemnaście. Główna konstrukcja pozostanie, pozostaną detale architektoniczne elewacji. Trzeba jednak przebudować wnętrze, wyremontować dach, założyć nowe instalacje. Remont prawdopodobnie przejdzie też ten stojący obok budynek. Obiekt należy do właścicieli prywatnych, ale deklarują oni chęć wykonania takich prac.
Już podjęliśmy takie e, wspólne prace, to widać przy rozbiórce, również prywatny właściciel rozebrał swoją oficynę, e, która była w stanie nadającym się do remontu. E, Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy te inwestycje równocześnie robić.
Badania archeologiczne powinny potrwać mniej więcej trzy tygodnie. Potem, prawdopodobnie na przełomie grudnia i stycznia, spółka Rewitalizacja ogłosi przetarg na wykonawcę robót. Szacunkowy koszt inwestycji to pięć milionów złotych.
To będzie inwestycja komercyjna, więc myślę, że na dotacyjnych środków unijnych nie możemy liczyć. Natomiast będziemy chcieli tutaj pozyskać środki głównie własne, ale również kredytowe.
Zarówno w kamienicy przy ulicy Rwańskiej siedemnaście, jak i przy Szewskiej dwadzieścia Rewitalizacja planuje mieszkania i lokale usługowe. Zakończenie inwestycji to koniec dwa tysiące szesnastego roku.
Środa, pierwsza w Radomiu spopielarnia zwłok ruszy w styczniu przyszłego roku. W budynku, który stoi obok cmentarza na Firleju, trwają prace wykończeniowe, a montaż pierwszego pieca rozpocznie się w grudniu.
Spopielarnię na działce o powierzchni ponad trzech tysięcy metrów kwadratowych buduje firma Chester Molecular. Teren obok cmentarza na Firleju firma przejęła od miasta w dzierżawę na dwadzieścia lat. Aktualnie trwają prace wykończeniowe w budynku. Pierwszy, jak na razie jedyny piec do kremacji, który został zamówiony w Hiszpanii, będzie montowany w grudniu. Jak mówi właściciel Chester Molecular Zbigniew Zawadzki, w tej chwili nie ma w Radomiu dużego zapotrzebowania na pochówki urnowe i jeden piec w zupełności wystarczy. Z kolei dyrektor cmentarza na Firleju Jan Maciaszek jest zdania, że pochówki urnowe pozwolą ograniczyć powierzchnię zajmowaną przez groby.
To można spowodować poprzez spopielanie zwłok, ponieważ groby na urny są o wiele mniejsze, jak również można wykupić grób zbiorowy pod urny i pod całe rodziny i wtedy jest to, obejmuje dziesięć dwanaście urn w jednym grobie jednoosobowym murowanym.
Co pięć lat cmentarz na Firleju poszerzany jest o około dwa hektary. W Radomiu co miesiąc dokonuje się od stu do stu pięćdziesięciu kremacji zwłok. To stanowi około sześć procent wszystkich pochówków w mieście. W Warszawie czy Łodzi pochówki urnowe to pięćdziesiąt procent wszystkich pochówków. Na cmentarzu na Firleju, wzorem cmentarza przy ulicy Limanowskiego, także powstanie kolumbarium.
W dwa tysiące piętnastym zostanie opracowany projekt i kosztorys kolumbarium na terenie cmentarza komunalnego i to będzie na środku przy domie pogrzebowym. Natomiast cała inwestycja ruszy już w budowie w dwa tysiące szesnastym.
Cmentarz na Firleju jest jednym z największych w Polsce. Zajmuje teren trzydziestu dwóch hektarów i jest na nim pochowanych około trzydziestu pięciu tysięcy osób.
Czwartek do trzydziestego listopada ma być gotowa obwodnica południowa, ale pojedziemy nią znacznie później, bo M Z D I K jeszcze w kilku miejscach prowadzi pracę, czeka też na odbiory techniczne już gotowych etapów.
Przygoda z obwodnicą południową zaczęła się w lutym dwa tysiące dwunastego roku. Wtedy podpisana została umowa. Inwestycja miała być gotowa do sierpnia dwa tysiące czternastego roku, ale tego terminu nie udało się dotrzymać.
Ze względu na błędy projektowe oraz troszeczkę trudne warunki terenowe, ten okres został wydłużony do trzydziestego listopada.
I już wiadomo, że też nie uda się go dotrzymać. Problemy były między innymi z jedną z kładek, którą trzeba było poprawić. Po intensywnych opadach część już gotowej podbudowy na osiedlu Południe zabrała woda. Prace trwają jeszcze między innymi na trzecim etapie. Powstaje tam droga odbarczająca. Ale tam, gdzie prace zakończono, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji już zgłosił do organów nadzoru prośbę o dokonanie odbiorów technicznych.
Zostały zgłoszone do odbioru zarówno kładka, na której stoimy, części etapów, poszczególne części etapów obwodnicy południowej. Najwięcej pracy mamy w tym momencie przy przygotowaniu do odbiorów etapu piątego, tam gdzie mamy włączenie w drogę krajową numer siedem.
Pierwszymi fragmentami obwodnicy pojedziemy prawdopodobnie jeszcze przed świętami, a całą drogą dopiero w nowym roku.
Łącznie w ramach inwestycji powstało trzynaście kilometrów nowych dróg, dziewięć kilometrów ścieżek rowerowych, kilka kładek i obiektów mostowych, cztery ronda. Ale obwodnica to także nowa szansa dla części terenów.
Osiedle Południe zyskuje pewnego rodzaju nową jakość w zakresie chociażby rekreacji i wypoczynku, czyli tak naprawdę dwa stawy plus tereny zielone, które będzie można wykorzystywać pod przyszłe parki.
Budowa kosztowała prawie sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Wraz z wykupami gruntów i pracami dodatkowymi to ponad dwieście milionów. Z Unii dostaliśmy siedemdziesiąt jeden milionów złotych, z budżetu państwa prawie trzydzieści.
Piątek. Radomskie szpitale czekają na propozycje dotyczące finansowania usług medycznych w przyszłym roku. Drobne usługi już dogadano, ale zasadnicze leczenie jeszcze nie. Dyrektorzy szpitali chcieliby oczywiście więcej pieniędzy niż do tej pory. Pacjentów i wykonywanych usług jest więcej niż przewiduje to kontrakt, a zdobycie pieniędzy z nadwykonań jest kłopotliwe i długotrwałe. Radomski Szpital Specjalistyczny porozumiał się już z Narodowym Funduszem Zdrowia co do finansowania w przyszłym roku raczej drobnych usług, rehabilitacji, leczenia stomatologicznego. Jest także uzgodnione finansowanie dializ. To jednak niewielki zakres, ale już to raczej nie daje nadziei na to, że w przyszłym roku lecznice dostaną więcej pieniędzy. Usługi wyceniono na takim samym poziomie jak na początku tego roku.
Wszystkie koszty rosną, w związku z tym zachowanie wycen i wartości umowy no, nie jest najlepszą informacją.
Szpital nie ma jeszcze uzgodnionego kontraktu na główną działalność, czyli na leczenie szpitalne i ambulatoryjne. Na propozycję od Narodowego Funduszu Zdrowia czeka też Mazowiecki Szpital Specjalistyczny na Józefowie. Te propozycje miały zostać przedstawione do trzydziestego listopada.
Narodowy Fundusz Zdrowia Oddział w Warszawie zwrócił się do nas z prośbą o przełożenie tego terminu na dziewiętnastego grudnia. Myślę, że do tego czasu dostaniemy propozycje finansowe, ale jakie one będą, niestety nie wiemy.
Luiza Staszewska, tak jak i Andrzej Pawluczyk, chciałaby, żeby to były propozycje wyższego finansowania niż w mijającym roku. To pierwszy rok, w którym szpital na Józefowie funkcjonuje jako spółka.
Nie jest to dobry rok dla szpitala, ponieważ w dalszym ciągu kontrakt nasz jest bardzo niski. Mamy bardzo duże obłożenia, jeśli chodzi o ilość pacjentów i bardzo wysoką kwotę nadwykonań. W tej chwili w szpitalu mamy nadwykonań około dwunastu milionów.
Jak mówi Luiza Staszewska, pieniądze, jakie fundusz przekazał na leczenie chorych na oddziale intensywnej terapii, skończyły się już w lipcu. Zatem wszystkie świadczenia wykonane po tym terminie to nadwykonania, za które lecznicy do tej pory nie zapłacono. I tak kończymy ten przegląd. U nas na antenie już za kilka chwil sport, a po sporcie prognoza pogody. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Nowy program lojalnościowy E-Leclerc. Proste rozwiązania są najlepsze. Zbieraj prawdziwe pieniądze, a nie złudne punkty. To proste. Kupuj premiowane produkty i zbieraj dodatkowe złotówki. Zarabiaj na wydawaniu. Płać za zakupy i odbierz zaoszczędzone pieniądze na kartę. Kartą możesz płacić za zakupy już następnego dnia. Regulamin oraz szczegóły akcji na w w w kropka e leclerc kropka com kropka p l i w sklepie.
Czy jest coś piękniejszego niż święta? Dzieci lepią bałwana, dorośli lepią pierogi, śnieg lepi się do butów.
Hej, przynieśli trzej wujkowie prezenty! Szklany pingwin, lalka z wełny, skarpety!
Scarpetti? Really? Serio?
Weź kredyt gotówkowy z ubezpieczeniem w Banku Zachodnim W B K i wygraj jeden z dziesięciu samochodów.
Gwiazda!
Oh, please, just
Mów mi Kevin. Bank Zachodni W B K. Grupa Santander.
Sponsorem sportu jest Praktiker Radom, market budowlany dla zaradnych.
Sponsorem sportu jest Polskie Centrum Handlowe Korej. Ponad trzysta pięćdziesiąt polskich sklepów zaprasza na udane zakupy.
Przez prawie cały mecz Rosa toczyła równy bój z A Z S Koszalin. Wynik był bliski remisu, ale to, co się stało na niespełna cztery minuty przed końcem spotkania, przekreśliło szanse Radomian. Rosa stanęła, zawodnicy przestali trafiać, a zaczęli marnować sytuację. A gospodarze trafiali raz za razem. W efekcie A Z S rozbił Rosę osiemdziesiąt siedem do sześćdziesięciu dziewięciu. Cenne zwycięstwo szczypiornistów Uniwersytetu Radom. Podopieczni trenera Mariusza Greli wygrali na wyjeździe z Włókniarzem Konstantynów Łódzki trzydzieści pięć do trzydziestu dwóch. Do przerwy Radomianie prowadzili szesnaście do trzynastu. Obie drużyny to zespoły z dolnej połowy tabeli i dlatego wygrana Radomian ma szczególne znaczenie, bo oddala od nich widmo degradacji. Szczypiornistki A Z S E U S T zdobyły kolejne punkty w walce o czołówkę drugiej ligi. Radomianki pokonały A Z S U W Warszawa trzydzieści trzy do dwudziestu dwóch. Do przerwy mecz był w miarę wyrównany. Gospodynie prowadziły tylko trzynaście do dziesięciu. Po zmianie stron rządziły już jednak radomianki. Aleksandra Buczyńska, utalentowana tenisistka z Radomia, nabawiła się kontuzji. Zawodniczka uszkodziła staw skokowy. Ola jest już po operacji, ale rehabilitacja potrwa kilka miesięcy. Przed kontuzją radomianka rozpoczęła starty w zawodowych turniejach z cyklu I T F. Michał Cieślak nieprędko wróci do ringu. Na razie musi odpocząć od ciężkich treningów. Do tej pory radomianin stoczył siedem walk zawodowych. Wszystkie wygrał, w tym trzy przed czasem. Cieślak przebił się do czołowej setki światowego rankingu wagi cruiser. Obecnie zajmuje siedemdziesiąte pierwsze miejsce w tej klasyfikacji. Brydżyści finiszują. Do zakończenia sezonu okręgowych zawodów pozostało jeszcze tylko kilka turniejów. Najbliższy z nich w poniedziałek o godzinie osiemnastej.
Twaróg z mleczarni Figant to podstawa polskiej kuchni. Twarogi dostarczają dużej ilości białka i wapnia bardzo ważnego w rozwoju dzieci. Natomiast chudy twaróg zmieszany z posiekaną rzodkiewką będzie nie tylko posiłkiem zdrowym i dietetycznym, ale i bardzo smacznym. Lubisz podjadać? Podjadaj zdrowo z Figandem!
Sponsorem prognozy pogody jest Trafika, sklepy z odzieżą używaną. Sponsorem prognozy pogody jest Centrum Fotodepilacji i Fotoodmładzania Expelos. w w w kropka expelos kropka p l.
W poniedziałek ze wschodu i z południowego wschodu nadal będzie napływało do nas mroźne i umiarkowanie wilgotne powietrze pochodzenia arktycznego. Zachmurzenie będzie duże z przejaśnieniami, a widzialność dobra do bardzo dobrej. Wiatr ze wschodu i z południowego wschodu umiarkowany, po południu okresami wzrastający do dość silnego i uwaga, bo będzie wzmagał odczucie chłodu. W nocy na termometrach minus osiem stopni Celsjusza, w dzień minus dwa stopnie. Ciśnienie dzisiaj w Radomiu wahało się, wykazując tendencję spadku i po południu wynosiło tysiąc trzy hektopaskale. Jutro prognozowane są wahania ciśnienia, a biometr będzie niekorzystny. We wtorek w Radomiu pogoda bez większych zmian. Na termometrach minus dwa stopnie.
W grudniu zamieszkał u nas, może nie tyle zamieszkał, co zaprosiliśmy go do nas, żeby sobie poprzebywał trochę u nas i założył swój sklep Święty Mikołaj.
Zastanawiamy się właśnie, bo wybór jest bardzo duży, a dzieci chciałyby dostać wszystko, prawda? Także, także no zastanawiamy się, co tutaj będzie korzystne dla dziecka, no i finansowo dla nas. <laughs>
Mamy naprawdę wszystko, o czym dzieci marzą, u nas w sklepie można znaleźć.
No jest tu spory wybór, jest tak, tak wspaniały, że chyba, chyba najle-, największy w Radomiu. No, my chodzimy jak sam raz za prezentem, tak na Mikołaja, na urodziny, no i właśnie tak oglądamy, nie wiadomo, czy w puzzle wchodzić, czy, czy w klocki, no jest, no nie wiadomo, szał jest niesamowity.
Nasza nowa akcja lojalnościowa polega na gromadzeniu przez naszych klientów, lojalnych klientów, złotówek na ich kartach. Od drugiego listopada mamy nową akcję lojalnościową, którą nazywamy złotówkową. Polega ona na tym, że za zakup specjalnie oznaczonych w naszym sklepie produktów klienci mogą gromadzić pieniążki, złotówki na swoich kartach lub również dajemy premię za wartość paragonu. Poszczególne dni wyznaczone w dni tygodnia, jak środa, czwartek i sobota, za zakupy dokonane na wartość minimum sto złotych klient otrzymuje dodatkowo dwa złote na swoją kartę lojalnościową, natomiast za zakupy powyżej dwustu złotych cztery złote. Wszystkie pieniążki, które są zgromadzone na kartach, które nasi klienci mogą gromadzić, są potem, mogą być potem wykorzystane przez nich po prostu jako dodatkowa forma płatności.
Uważam, że jest ich bardzo dużo i naprawdę można coś wybrać, na co człowiek zwróci uwagę.